Pięć najmroczniejszych faktów o Japonii i cesarzu. Pięć. Jednostka zero siedem siedem. Najbardziej brutalne laboratorium śmierci w Azji. Ludzie byli tam zarażani dżumą, rozcinani żywcem i zamrażani dla eksperymentów. Cztery. Nankin, miasto, które przestało istnieć. Japońska armia cesarska wymordowała w Nankinie setki tysięcy cywilów. To była masakra, która trwała tygodniami, a świat długo nie chciał o niej słyszeć. Trzy. Samurajska propaganda. Żołnierzy uczono, że poddanie się to hańba gorsza niż śmierć. Dlatego wielu Japończyków walczyło do ostatniej kropli krwi, a niektórzy ukrywali się w dżungli jeszcze dekady po wojnie. Dwa. Cesarz jako Bóg. W japońskich szkołach uczono dzieci, że cesarz Hirohito jest absolutnym bóstwem. Krytyka była karana jak zdrada. Ten kult pozwolił wojskowym wprowadzić kraj w fanatyczną wojnę. jeden. Eksperymenty na dzieciach. Najbardziej przerażające dokumenty japońskiej armii pokazują testy broni biologicznej prowadzone na dzieciach, uznawanych za materiał do badań. To był najbardziej mroczny rozdział wojny na Dalekim Wschodzie.